Cześć, witajcie, Maciej z tej strony. Jak widzicie, jestem w aucie. To oznacza tylko jedno. Oznacza poszukiwania. Jedziemy dzisiaj na zaproszenie Stowarzyszenie Górnośląskich Poszukiwaczy Wataha, więc e, będzie mała integracja. E, myślę, że będzie świetna zabawa, jak zwykle. E, posiedzimy, pogadamy, pokopiemy oczywiście. Postoimy też. O, będzie fantastycznie. Także co? Zapraszam Was na film. A jeszcze tylko powiem, że tak, dzisiaj piękna pogoda. Na razie minus jeden na wyświetlaczu, ale ma się to szybciutko zmienić. Temperatura ma dojść tam do dziesięciu czy czternastu stopni, więc będzie naprawdę fajnie, cieplutko. No i co? Będziemy kopać. Zapraszam na dalszą część filmu. Chodź no.
Dobry.
Wszystkiego babskiego.
Dziewczyny. Wszystkiego najwspanialszego z okazji wczorajszego święta.
Z okazji wczorajszego waszego święta.
<laughs> No.
Zdrowia, szczęścia, pomyślności. Yy, żebyś dzisiaj sześć złotych wyciągnęła, nie?
Czekaj, ale to no za chwilkę. Proszę, proszę bardzo, proszę bardzo. O, chodźcie jeszcze na chwilkę, chodźcie.
O.
O, Miloś.
Dawaj.
To nie, to
<laughs>
Każdy liczy na przytulasa. Każdy liczy na przytulasa. Mnie też. Marcin, wszystkiego dobrego. Dzięki, dzięki. Musisz Marcinowi, żeby, słuchajcie, nie było tak, że...
Żeby się tradycji stało zadość.
Tak, idziemy jeszcze dalej.
Tak, mamy jeszcze dwie niewiasty i im też trzeba. Trzeba coś sprezentować. Dzień dobry, witamy. Najlepszego, co prawda ósmy był wczoraj, ale że tak powiem, ale pamiętaliśmy. I jeszcze idziemy do najmłodszej. O, była taka mała.
Ja się boję to otwierać. Czemu?
<laughs> Dajże spokój.
Przestań. A że był Dzień Kobiet,
Proszę bardzo.
różyczka od nas.
Najlepszego. <laughs> Wow.
Dobra, te dwie osoby sobie tam dojdą. E, witajcie wszyscy w ten e, piękny niedzielny poranek. Pogoda, jak widzicie, nam dopisała. Pole miało być jeszcze przebronowane, niestety nie zdążył, ale i tak będzie w miarę fajnie się kopać. Słuchajcie, pozwolenie mamy na te pole, tylko tutaj tak. Y, tam jest y, zrobiony taki rów. Tamta część to jest zupełnie inne pole, tam bym prosił nie wchodzić. Tylko tutaj do tego rowu. Tam jest tak, tak mniej więcej coś takiego jak tutaj zrobione. A tutaj kopiemy aż do, aż do zielonego tam. I w tamtą stronę jak pójdziecie, tam się zaczynają ogrody. Ogrody proszę nie wchodzić, bo pszczoły się straszyć. I tam z boku jeszcze jest y, za domami aż do drogi. Także tutaj jak, jak okiem, jak okiem sięgną, nie, tam jeszcze dalej.
Tam jak te sarny, ja? Jeszcze dalej.
Tam gdzieś jest dalej droga, tam są ogrody i tak się te nasze pozwolenie tutaj kończy. Informacja dla nowych osób, które jeszcze z nami nie kopały. Na końcu, jak schodzimy z pola, oddajemy wszystko to, co znaleźliśmy, bo ja to muszę oddać panowie do W K Z-u i panie. Tak jak pisało w informacji, kopiemy do dwunastej trzydzieści, o dwunastej rozpalimy ognisko. Kto będzie głodny, kto będzie miał ochotę porozmawiać, to zapraszam. Będą patyki, będzie kiełbasa, że sobie tam porozmawiamy. Jakieś pytania mamy? Chyba nie. To zapraszam do kopania.
Jeszcze jedna sprawa, Mariusz. My mamy,
To ma.
my mamy dla, ciebie, dla was w podziękowaniu za zaproszenie mały drobiazg.
Przepraszam.
Znaczy wiemy, my
Oczywiście to jest kolekcjonerskie.
Tak, tego się nie pije, czy jak?
Nie.
Naleję sobie miodu pitnego. Mój malutki. Nie czekaj, gdzie mnie to chowasz? Bardzo dziękujemy.
Wszystkiego dobrego. Za dobrą współpracę.
Też wiemy, że jedziecie, jedziecie, nie macie głowy teraz na organizowanie kopania, także no zapraszam do nas, nie?
My mamy, do, my mamy dużo głów i one wszystko potrafią zorganizować.
Dzięki.
To nie jest tylko jedna głowa.
Także bawcie się dobrze, uważajcie na tym polu, żeby mi tu nikt nóg nie połamał, bo...
Bo jest mięciutko. O.
Znaczy śmigłowiec już raz lądował, nie chciałbym tego powtarzać.
Zawsze atrakcja by była dla filmu.
No.
Dobra, kopiemy.
Ale gdzie jest mój wykrywacz?
Dobra, mamy piękny sygnał.
A to pucha będzie.
Andrzej kopie.
A to będzie puszka.
A to będzie... No widzę tam, tam kawałek, no. Ale to jest coś nowszego. Chyba tak mi się wydaje. No już patrzę. Kopnięte czy nie? Tutaj. Albo na skraju. E, łuska. Tu widzę.
Proszę, bo taką chciałeś.
O, widzisz?
Proszę.
Ale ładnie biła, pięknie, co?
No to te łuski się tu zaczynają.
Mhm.
Proszę bardzo.
Proszę cię, proszę was bardzo.
Szukajmy tu. Bo tu fajnie też wychodziły, wiesz?
Mamy łuseczki. Lecimy. No. Dobra, no co? Kawałek jakiegoś pocisku. Ale niestety tylko kawałek.
Patrzcie. Piękne miejsce. Tutaj Heniu kopie, ale dzisiaj pogoda niesamowita.
Ja bym podejrzewał bardziej kapsel. Na cztery.
Tam patrzcie, kościółek.
Coś w tym stylu.
Także miejsce z możliwościami. No i co? I monetka, monetka. Ale już oczywiście odpadła, bo to jest normalne. No ale co to jest? Nie wiemy. Zaraz się przekonamy, ale to coś ładnego. No, cesarstwo, już widzę. Po orzełku. Z drugiej strony co? Jedyneczka zapewne. Cesarstwo, tak, jedyneczka. Z cesarstwa, no ale wpadła monetka. No to mamy to. Cesarstwo. Superowo. Patrzcie, no pogoda przepiękna. Poszukiwaczy ponad czterdzieści osób. No, na zaproszenie kogo? Watahy. Na zaproszenie Watahy. Rewelacja. Pole piękne. Słoneczko świeci. Czego chcieć więcej? Dobra, lecimy. No i nie uwierzycie, bo dosłownie tutaj był, była ta moneta. No tutaj był drugi sygnał. To jest stary guziczek. Mam nadzieję, że coś na nim jest, czy taki gładki, ale... Ale... Piękny guziczek. Ja już widziałem z tyłu, że miał taki koszyczek, więc chyba jest stary. No ale coś takiego. Zobaczymy. Później, jak się go wyczyści, na pewno tutaj zobaczycie fotkę. Ale coś wypada, coś wypada. No i dobra, patrzcie na to. Coś zielonego wyskoczyło. I coś takiego cienkiego. No, to może być coś ciekawego. No nie wygląda mi na P R L-a, tylko na jakąś starą, starą monetkę. Chyba tu widzę. <laughs> Nie, na razie to tu nic nie widzę. Dobra, dajcie chwilę. Musimy to delikatnie wyczyścić. Ale naprawdę delikatnie, bo to nie ma sensu tej monetki męczyć. Hmm.
No kurde, nie wiem co to jest. Dobra. Wyczyścimy, wy naoliwkujemy i wtedy się będzie pewnie wiadomo co to jest, ale coś starszego. Coś starszego, no to pięknie. No to lecimy. No i patrzcie na to. Coś wpada. To jest guziczek. A, gdzieś już tu delikatnie się rozpada. Chyba go nie trafiłem. Ale taki pompowany guziczek. No. Czyściutki, myślałem, że coś będzie na nim, on jest czysty. No ale nic, lecimy dalej. Na razie.
No coś tu powychodziło tego. Każdy znalazł coś, także myślę, że owocnie dzisiaj.
Patrzcie na to. O, monetek. Krzyżyk.
O.
Oczywiście złomu. Ale tutaj też są ciekawe rzeczy.
No jest tego trochę, jest tego trochę.
Plomby. Marki narzędziowe. No naprawdę. O, to jest od zegarka prawdopodobnie. Kluczyk.
A ja to, to znalazłam, to wygląda jakby było razem.
Od zegarka.
No tu są fajne monety.
Słyszałeś, nie?
<laughs> Słyszałem.
Marcin, masz pozdrowienie? Marcin.
To będziesz przed, przed tym, przed snem oglądać te kiełbachy?
Ona, wiesz, będzie jadła sałatę, a tutaj kiełbachę będzie oglądać. <laughs> No i co? Powolutku kończymy. Już tam wszyscy poszli do przodu. Ja jeszcze zostałem chwilę, bo jeszcze testowałem ostatnio moją kiełbaskę. Była bardzo dobra. A dzisiaj byłem bez śniadanka, więc byłem głodniutki. No i co? Pole rewelacyjne. Już patrzcie, wszyscy zeszli. Już jakieś ten, e, jakieś e, już się powoli składają. Natomiast to pole rewelacyjne, fajne warunki, świetna pogoda. Trzymajcie się, do następnego odcinka. Na razie.